A przygotowuje się kategoria siedem trzy. Grappling Aleksanderek Kocierz. Aleksanderek Kocierz się przygotowuje na matę numer trzy.
Dzisiaj kolejny raz odsłona już w sportach walki. Wybraliśmy dwie grupy sportów, to jest M M A, gdzie wszystkie chwyty, uderzenia są dozwolone, i grappling, gdzie tylko wolno, wolno zakładać dźwignię, przewracać, ograniczeń, nie ma kopnięć. Dwie, dwa elementy, grappling i M M A. Mamy to w kategorii seniorów i juniorów i również grappling w kategorii seniorów i juniorów.
Zapraszamy Olesia Ksenerek.
Siedem kategorii wagowych, wszyscy się mogą zmierzyć w każdej w tych dwóch dyscyplinach. To już trzecia edycja ogólnopolskich zawodów M M A i grapplingu. A że mamy sukcesy w grapplingu, to nie trzeba wcale ukrywać, bo mamy mistrza świata do wadze do siedemdziesięciu kilogramów Maćka Poloka. No i jak gdyby tutaj przygląda się zawodom i udziela rad swoim podopiecznym, żeby nie byli gorsi. I w M M A mamy trzech medalistów Mistrzostw Polski, no czyli też jakiś dorobek, też tutaj podpowiadają, też część z nich walczy. A jeśli chodzi o sukcesy w przeszłości, no to niedawno wróciła zawodniczka Anna Bartkowiak, wróciła z Niemiec, gdzie w Pucharze Europy zdobyła pierwsze miejsce w, w judo oraz, oraz była druga na w Emiratach Arabskich na zawodach, zajęła drugie miejsce w wadze do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. No i sukces.
Zawodnicy z jednego klubu tutaj walczą w formule grapplingu, nie chcą się uderzać. Jest to finał kategorii M M A sześćdziesiąt dwa kilogramy. Przygotowuje się Żaklewski Piordas, walka o trzecie miejsce. Żaklewski Piordas.
Ponad sto pięćdziesiąt startujących, to jak na walki, które są na trzech matach, duże obłożenie, sześć godzin trzeba posiedzieć, żeby doczekać finałów.